Ale... No był, ale się zmył. Jest, patrzcie, z góry wyszedł mi. Ale wyszedł mi ładny szczupak, nawet powiem szczerze, nie spodziewałem się, bo to były rzuty takie dla zabawy, że tak powiem. A tu wyszedł szczupak. Dla zabawy rzuty dają rybę. No pięknie. Szczupak nie jest mocno zaczepiony, ale to taka sześćdziesiąteczka, że tak powiem, może ciut mniej. O, może nawet większy, jak sześćdziesiątka. Uspokój się. Spokój się. Patrzcie, jak delikatnie zaczepiony. Jeden grocik i tutaj jeden grocik. No powiem szczerze, taki może lepiej jak sześćdziesiąt. Może gdzieś coś koło siedemdziesięciu. Aż go zmierzymy. Sprawdzimy, ile rybka będzie miała centów. Ale już miło, miło się zaczęło. Jeden wyszedł, drugi taki się zameldował. Tutaj go szybko zmierzę. O, no zobaczmy, ile ciupa kabra ma. No, pięćdziesiąt siedem centymetrów. Taki bandyta. pięćdziesięciosiedmiocentymetrowy bandyta. Ale zielony, ładnie ubarwiony. Ładnie, pięknie ubarwiony, fajny szczupak. Patrzcie, jakie ma zęboska. Pięknie. Super, już zadowolony. No, płyń do domu, byś urósł i miał dużo więcej centów. No więc czas się przywitać. Witajcie serdecznie na kanale Wędkarstwo kropka p l.
Dwa wyjścia, jeden szczupak na brzegu. Także to widzieliście przed chwilą. Fajnie, bardzo miło, zaczęło się fajnie. Oby się tak nie skończyło, bo czasami tak bywa. Początki są ekscytujące i bardzo efektywne, a później wszystko siada. Ale mam nadzieję, że dzisiaj tak nie będzie. Dzisiaj spinning, znowu spinning. Tak jak mówiłem na poprzednim, tym z dziewięćdziesiątką, piękną dziewięćdziesiątką. Eee, coraz więcej spinningu, bo mamy już połowa września, więc czas poszukać tego drapieżnika. Myślę, że w najbliższym czasie również żywiec. Oczywiście jerki. Kaszub, coś ty żeś zrobił, po prostu ta przynęta prawie że sama łowi. Oczywiście trzeba odpowiednio ją prowadzić, ale to macie na odcinku, który nazywa się Mój sekret na duże szczupaki, albo coś takiego, nie pamiętam. Troszeczkę casting zaniedbałem, troszeczkę bardziej na tym spinie, bo powiem szczerze, fajnie mi się spodobało prowadzenie, tym bardziej, że chyba idealnie pasuje do tego jerka właśnie, żeby go prowadzić. Także Favorite, Skyline i kołowroteczek X jeden, faworytka. E, no oczywiście, jak widać, któryś odcinek, drugi odcinek i są fajne ryby. E, na przykład ten przypon tytanowy, na który łowię, to powiem szczerze, już od miesiąca go nie zmieniam i wyciągnął dziewięćdziesiątkę i dalej jest prosty, idealny, dlatego też polecam te przypony tytanowe, bo kupicie jeden, a starczy wam na tyle czasu, co byście zmienili takie normalne, jakieś wolframowe czy coś takiego z dziesięć albo piętnaście. Także jest kosa. Plecionka od Gosena, e, dystrybutor J M C Adventure. Trochę reklamowo, ale po prostu pokazuję to, na co łowię i co mi się sprawdza. No dobra, lecimy dalej ze spinningiem. Jeśli się podoba, to zostawcie łapkę w górę. I oczywiście pamiętajcie o subskrypcji. I czekam na kolejne wielkie mamuśki. Może dzisiaj się jeszcze jakaś trafi, ale mam nadzieję, że będzie dzisiaj urodzaj w szczupaki, bo zaczęło się fajnie. A jak będzie, to zobaczymy w dalszej części. Miłego oglądania.
Ale była ryba. Ale była ryba. Co tu się stało dzisiaj? Ale dałem ciała. Ajajajajajajajaj, ale była ryba. To mogła być fajniejsza ryba. Jest. Jest kolejny zębaty. I to tak fajnie znowu z góry nagrane. Nie za duży. Może ciut koło wymiaru. Ej, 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 misiu kochany. Uspokój się. No, wymiarowy na pewno. Szczupak. E, widzisz, i wpiąłeś się jeszcze na dwie kotwice. A wyskoczył prosto z krzaka. Może wpierw tą wyczepię. O, to będzie łatwiej. O, taki pięćdziesiątak myślę. Z hakiem. Szczupaczek. Miło. Miło, miło, miło. Wracaj do domu. Poszedł. No jest kolejny. Ale ten to już jest naprawdę malutki. Malutki skrócik. Ale skubany. Malutki, ale patrzcie. Tutaj coś go dobrze brało. Patrzcie, jakie zęby. O kurde. Dobry szczupak go brał. Naprawdę dobry. Z drugiej strony też pocięty. Uszedł z życiem dla dużo większego od siebie wujka, stryjka. Ale jeszcze gryzie. Idź, nie daj się zjeść. No, nie w tą stronę. Poszedł. No proszę, jest szczupal. Bardzo szybka piłka. Nieduży, ale jest. O, jaki skoczny. No, uspokój się. Uspokój się. Nieduży. Taki czterdzieści centymetrów. Poszedł. Z powrotem.
Ale jest. Szczupaczek. Nie jest duży. Maluszek. Maluszek, maluszek, maluszek. O, już się właśnie sam odczepił. A więc powoli robi się ciemno, tak więc czas zakończyć dzisiejsze łowy. Bez fajerwerków. Szczupaków kilka się zameldowało. Może nie jakieś oszałamiająco wielkie, ale cieszą. Jerk, kijek, faworita zrobił robotę. Czas może jeszcze spróbować z castingiem. W sumie dopiero się zaczyna najlepsza zabawa. Na jesieni będą gryzły największe szczupaki i najbardziej agresywnie. Także zapraszam do subskrypcji na inne odcinki. A jeżeli jeszcze nie widzieliście odcinka z tym jerkiem, jak wyciągnąłem szczupaka dziewięćdziesiąt centymetrów, to zapraszam na poprzedni film. Także do zobaczenia. O, jeszcze się rzucają, ale brać już nie chcą. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć. A więc prawie bym zapomniał, przecież do wygrania ostatnio był zestaw Better Fishing. W dzisiejszym odcinku wynik właśnie Wam się wyświetla komentarz, który zdobył właśnie tą oto nagrodę, który mi się najbardziej spodobał. I ta osoba jest proszona o wysłanie na adres e-mail, macie podany w opisie filmu. Ja jej odpiszę z hasłem, by sprawdzić, czy to na pewno ona jest, i wtedy dogadamy się co do wysyłki. A w dzisiejszym odcinku również zabawa na komentarz, który uzyska najwięcej polubień innych widzów. Także komentarz, który będzie miał najwięcej łapek w górę innych oglądających, wygra ode mnie nagrodę niespodziankę. Także zapraszam do zabawy, powodzenia i do następnego odcinka.